Witam serdecznie, Sławomir Sieradzki, Moto-Gniezno. Dzisiaj grzecznościowo prezentuję motocykl kolegi tutaj, czyli BMW F900R. Jest to najbogatsza wersja, jaka wychodzi. No, brakuje tylko jeszcze w nim nawigacji, która uchwyt był, znaczy uchwyt jest, nawigacja była, no ale niestety już nie dotarła. Pojazd jest zarejestrowany, jest w kapitalnym stanie, no bo praktycznie można powiedzieć, że jest jak nowy, 8000 chyba 200 przebiegu, dokładnie się pamiętam. No i on gdzieś tam troszeczkę rośnie, bo jeszcze ujeżdża kolega i co jest istotne, tak jak mówiłem, najbogatsza wersja, między innymi wyposażony w tempomat, komputer pokładowy, aktywne zawieszenie, możliwość zmieniania też oczywiście map zapłonu, z dynamiki ABS-u i tak dalej. No, wszystko, co jest możliwe na wyposażenie tego pojazdu, tutaj w nim jest. Sprzęt przyjechał uszkodzony delikatnie, został naprawiony. Kolega ma zresztą też zdjęcia, jak wyglądał przed naprawą pojazd. Co tu jeszcze mogę dodać? No generalnie za wiele nie ma co dodać do sprzętu, bo praktycznie tak mówię, jest praktycznie jak nowy, zresztą to widać. Opony, tarcze, klocki tutaj nie wymagają żadnej oczywiście ingerencji. Także no, sprzęt jest naprawdę w kapitalnym stanie. Kwestia po prostu zakupu i zacząć się cieszyć jazdą. Wiadomo, że może jeszcze niekoniecznie w tym sezonie, ale już w nowym na pewno. Z jakichś mankamentu, no to tu widać, że miał prawdopodobnie kufer, gdzieś jest delikatnie tutaj to powycierane na tym. I tutaj widziałem, o, dosłownie taki, o, ma tutaj przetarcie. Prawdopodobnie jak ktoś siedział, no to się no tutaj niestety delikatnie to wytarło. No pokażę może te opony, no ale tu tak mówię, nie ma za bardzo co pokazywać. Jest naprawdę wszystko super. I przednią też jeszcze pokażę. O, proszę bardzo. I może go jeszcze odpalę, jak to pięknie chodzi. Będzie to, o, ten przebieg 8286 km dokładnie. Także sprzęt bardzo ładnie brzmi. No i cóż, zapraszam w imieniu kolegi do Gniezna po zakup tej pięknej BMW F900R. Pozdrawiam serdecznie, Sławomir Sieradzki, Moto-Gniezno.